Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pan Gremlin, a słuchajcie, ze mną dzisiaj na serwerze Feerko kropka p l jest e, M C Neo, Tony Freeze, nie mylić z
Siema.
Siema.
krakowskim youtuberem, i Norx, który wyszedł za mych pleców. No i co, tradycyjnie, tradycyjnie jak to na Feerko bywa, gramy dzisiaj z widzami w Bedwarsy. W zasadzie zobaczymy... Czekajcie, czy ja jestem na Skywarsach w tej chwili. Dobra, muszę przejść sobie na lobby Bedwarsy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy to będzie jedna, czy też dwie partyjki. Tak naprawdę zależy od tego, jak nam pójdzie z czasem.
Czemu tutaj jak nie dałeś? A, bo czwórki.
Co?
Nieważne, nieważne.
Okej. Okay. Jeżeli jesteście nowi na kanale, koniecznie zostawcie subika. Jeżeli lubicie tego typu materiały, no to oczywiście łapki w górę też e, mile widziane. No a my co? Widzimy się, jak się tylko uzbiera grupa, bo na razie o czterdzieści minut, e, sekund czekania. Dobra, no to co? Zaczynamy. To ja obuduję łóżko.
Zawsze obudowuję.
Nie, nie zawsze. Właśnie ostatnio na live'ach więcej, więcej tutaj sobie działamy inaczej.
Idę na prawo.
Dobra.
Norks.
Rzućcie jakieś złoto. Dobra, chociaż drewno. Czy będzie na endstone? Będzie.
Ej, żółci się tam zbudują.
A diaksy się budują żółci.
Nie, oni coś tam chcieli chyba osłonić swój.
Żółci. Kurde, tak szybko?
W ogóle tak, moi drodzy, też dzisiaj, w dzisiejszym odcinku też trochę chciałem z wami porozmawiać, moi drodzy, ponieważ jak wiecie, już w swoich filmach mam reklamy i mimo tego, że YouTube mm, pozwala już dawać reklamy od ośmiu minut, wcześniej to było od dziesięciu, ja jakby nie zamierzam robić czegoś takiego, że no to będziemy skracać odcinki tylko do ośmiu minut, tak, żeby były reklamy, żeby hajs się zgadzał. W związku z tym jakby tutaj nie, nie, nie spodziewajcie się zmiany z mojej strony. Czasami będą odcinki dwudziestominutowe, a czasami tak jak ten, który w dniu akurat, w którym to nagrywamy, wlatuje odcinek czterdziestominutowy.
Eee, Gremlin, mam do ci takie pytanko.
No.
Bo... A nie, dobra, nieważne. Bo przez chwilę skina mojego nie widziałem. O, dobra, myślałem, że...
A.
<clears throat> Natomiast też co do zmian, bo tutaj akurat Neo też współpracuje przy tym projekcie.
Kurde.
Przy którym?
E, przy, mm, przy gałganach Gremlina.
E, żółci cheaterzy, żółci cheaterzy.
No chyba tak, coś, coś tak.
Żółci cheaterzy.
Nie są cheaterami, po prostu dobrzy P V P.
Jak, jak nie mogłem, no ja nie mogłem tego, jak on ma, e, jajecznicy nie mogłem odepchnąć.
Jeszcze góra jest. Będzie T N T.
No.
T N T będzie.
No.
No, ale wracając do sprawy sprzed ataku, to Neo na przykład współpracuje przy projekcie grupy facebookowej, która nazywa się Gałgany Gremlina i w tej grupie będziecie mogli e, czy to też zadawać niektóre różne pytania e, nam jako administracji, czy wymieniać się jakimiś kwestiami związanymi z, z grą na naszych serwerach, ale również liczę na to, że będzie tam dużo memów, dużo różnych śmiesznych przeróbek z naszych e, gier, więc e, no, ta grupa będzie taka specjalnie dla was i ona w zasadzie w dniu, w którym wy to oglądacie, oficjalnie startuje, także polecam serdecznie, link pewnie będzie w opisie. Dobra, ja już kończę pitolić, bo pewnie już wkurzam graczy, bo nie skupiam się. Żółtego mamy. Poszedł na górę.
Zabiłem. Dobra. Muszę sobie zbrojkę kupić wreszcie. Bo...
Jak coś, dwa złota są w tym, w skrzynce. Ja polecę po jakieś diaksy.
Obity jest strasznie.
Gdzie on? Pół H P ma, zabijam.
Znowu kolejny.
No oni tak będą do nas szli, no. Założę się, że tak będzie wyglądać nasza gierka. No, wcale, wcale nie cheatują. Jak Richa typ ma.
Dobra, trzy.
dwadzieścia hitów mnie zadał na raz.
No to nieźle. Też pamiętaj, że ten serwer też niestety jest pay to win.
No dobra, no ale wie, żeby sprzedawać. Ja, ja w powietrzu byłem normalnie, jak nie bił. W powietrzu byłem.
Aha.
No to...
Możliwe.
Wątpię, żeby tu były combo hity.
Jest na tym.
Dobra. Kolejny.
To ja wam kupię prota.
Dobra. Idzie do was kolejny, nad wami. Kolejny idzie od boku, uważajcie.
Plecy. No, no! <laughs> Jezus, fajny ten serwer jest naprawdę.
Uff.
Jak takie odpały chodzą. Ej, znowu nie widzę siebie. Dobra.
No czasem tak tu jest dziwne. E, jakby co, e, siedem złota jest w skrzynkach.
Ja pierdził już. No i jak oni tak szybko tu do nas przychodzą? Bi niszczy.
Zabiłem.
Macie diaksy. Czerwoni budują się do rzut.
Dobra.
No to, to dobrze, niech się budują, niech się budują.
Ja kupię trochę endstone'a, jeszcze obuduję. O, żółci stracili łóżko.
Stracili.
Ez.
To może się uspokoi.
No i dobrze. A to z A, to Norx jest, dobra.
To wtedy czerwoni będą na nas szli.
No.
Są jeszcze... Aha, no tak, bo...
Idę na diaksy.
Idzie. Żółty.
Patrz.
Dobra.
O, fajnie.
dwadzieścia cztery złote mam tak prawie.
A ja tutaj się spami w tym czy nie? Cześć, no.
Można spamić miecz.
Ej, może jakby co to... E, możemy też jeszcze partyjkę w, e, kiedyś nagrać e, z Lucky Bloków, co wy na to?
No, można.
E, no fajnie, fajnie będzie.
Czerwony idzie.
No nie mogę na razie.
Szybciutko.
Yy, niszczy nam.
Nie ma czerwonego. Kolejny idzie.
Niszczy nam.
Od góry.
Gdzie on jest?
U góry.
Gdzie on jest?
A nie, w środku jest. W środku.
Dobra. Mm, zakopał się.
Nie.
Jest typ chyba.
Nie widziałem, jak coś wskoczył i zaczął shiftować. No, no jest coś tam. Dobra, zabity.
Dobra.
Łóżka nie zdążył zniszczyć.
Ej, we dwójkę to są kozak.
<laughs> Uwaga, drugi ma.
Dajcie mi jakieś macy czy coś.
A.
Co ci dać?
Mac, macy do budowy, bo ja nie wyjdę stąd.
E, przepraszam, Norx, ale my nie community Fortnite'a, więc <laughs> bloki mogę dać, a nie masy.
Zaraz ci dam coś. Trzymaj.
Idą czerwoni.
Ten most...
O Jezus.
Od środka idą.
Dobra, trochę obiłem tego <clears throat> czerwonego.
Od środka idą. I od diaksów.
Dobra, ja idę na tego od diaksu. A, okej, się wystraszył. Dobra, ja biorę broń prawdziwego gremlina. Żebym tylko mógł to kupić. Aha, nie mogę na razie tego kupić. Nie, no super.
Ale tu dziwnie hity są.
Na dole.
Ja lecę po jakiś...
Wiesz co, może zróbmy tak, że wy zajmijcie się nimi, a ja pójdę im zniszczyć łóżko.
No można się tak umówić.
No spoko.
Próbować.
Kto tam hashtag?
Pomoc.
Oni się budują.
Łuk straciłem najgorzej.
Diaksy jakieś są w skrzynce jakby co.
Piec ulepszony.
A ja jestem debilem, się potknąłem i spadłem.
Ajajaj.
Dajcie mi jedno złoto, macie.
O, ale na szczęście na tej e, mapie, na tej, w tej grze się nie traci ich. Dobra, idzie od diaksów.
Ej, ile, ile rund będziemy grali?
Wiesz co, jedną możemy sobie zagrać pod odcinek, a drugą sobie zagramy od tego najwyżej czy coś.
U góry.
Od diaksów idzie.
U góry T N T. Kolejne T N T. Pomóżcie, budujcie coś. Kolejne.
Jezu. No ile on ma? Nie ma, nie ma, nie ma! Zniszczyli, kurde.
Kurde no. Tak blisko. Od środka idzie z pałką.
Dobra, ja zginąłem.
Ja też. Ja żyję. I sam jestem? O nie, Nork jest.
Ja liczyłem, wiesz, że tam w to łóżko uda mi się naruszyć ich. Idzie do was od diaksów.
Wiem. Widzę.
Nas na dole nie.
Ale mogę wam powiedzieć, że widziałem admina na serwerze przed chwilką.
Tak?
Tak, tak, tak. Więc jesteśmy obserwowani, więc raczej tutaj nikt cheatów nie miał. E, buduje się do was jakby co.
Z której strony?
E, z drugiej, z drugiej, z drugiej, z drugiej.
Wam od tyłu?
Od przodu, ale będziesz go miał.
Czekajcie chwilę.
Już jest na górze. Uważaj, Neo! Okej.
Aha, serio? Jak oni się tu dostali?
No mówiłem ci, że się budują.
Kurde.
E, no dobra, jak widzicie, niestety e, przegraliśmy e, tą partyjkę, aczkolwiek całkiem e, nieźle nam szło, odpieraliśmy ciągle szaleńcze ataki. E, więc ja dziękuję Tony Freeze, Norx e, i M C Neo za wspólny odcinek.
Jeżeli wy chcielibyście zagrać w, ze mną w kolejnym odcinku, pamiętajcie, bądźcie na Discordzie, link jest w opisie. Ja zawsze jak poszukuję osób do gry właśnie pod odcinki, daję tam informacje, także jeżeli będziecie chcieli zagrać, no to jest na to szansa. Póki co ja zapraszam was, tak jak mówię, na grupę na Facebooku, na kolejne odcinki, które są zawsze o piętnastej. Dzięki, trzymajcie się, cześć!
Siema.
Do widzenia.
Bajo.